Witam Was wszystkich serdecznie, Squats Swings Other Things z tej strony. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam legendarne ćwiczenie znane przez każdą Grażynę, każdego Janusza. Mówię tak dlatego, ponieważ prawdopodobnie osoby nawet nie trenujące są w stanie powiedzieć, że deska to chyba najlepsze ćwiczenie na brzuch.
Desko, czy ty naprawdę jesteś taka sławna?
Czy naprawdę tak jest? Czy rzeczywiście deska jest tak dobra, jak głoszą legendy? Jeżeli chcecie poznać moje zdanie na ten temat, zapraszam do oglądania. Zacznijmy w takim razie od tego, co to jest i jak wygląda. Deska, czyli plank, ćwiczenie w płaszczyźnie poziomej, gdzie staramy się utrzymywać napięcie i wyprostowane ciało, jak sama nazwa wskazuje, od czubka głowy do samych stóp. W oryginalnej wersji nogi na ziemi, ramiona znajdujące się pod barkami są oparte na dłoniach lub na łokciach. I na tym niestety kończy się powszechna wiedza na ten temat u większości trenujących, a jest ona uszczuplona o pewne krytyczne informacje, które według mnie zmieniają jej zastosowanie oraz sens. Deska polega na stabilizacji centrum naszego ciała, kontrolując odcinek od klatki piersiowej do miednicy. Wykorzystujemy tutaj mięśnie brzucha do ciągłego i intensywnego przyciągania miednicy do pozycji przodopochylenia. Wygląda to trochę nienaturalnie, ponieważ dobra deska niweluje naturalną krzywiznę kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. I tutaj właśnie mogą pojawić się błędy w jej wykonaniu oraz w zrozumieniu jej działania. Pierwsze. Zła technika i kompensacje, czyli brak aktywnej pracy brzucha. Dlatego powstrzymałbym wszystkich od tworzenia i uczestnictwa w bezsensownych wyzwaniach, gdzie celem jest trzymanie deski w jak najdłuższym czasie.
Wow, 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 wow.
Ponieważ uważam, że wypacza to jedynie sens całego ćwiczenia, ponieważ my w desce mamy jak najmocniej zmęczyć brzuch, a nie go rozluźniać i wisieć jak najdłużej. Drugie. Błędne zrozumienie tematu, zbyt statyczna forma. W większości przypadków ludzie wiszą w pozycji zamiast aktywnie wykorzystywać brzuch do przyciągania miednicy do klatki piersiowej. To już nie jest trening, tylko tortura dla odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Albo w drugą stronę, starają się uciekać biodrami do góry, aby wykluczyć brzuch jako najsłabsze ogniwo w tej pozycji. W normalnym życiu mięśnie pracują dynamicznie. Mięśnie brzucha powinny stabilizować ruch, a nie statyczną pozycję na łokciach. Czyli deska nie powinna być celem samym w sobie, żeby być lepszym w desce po prostu. To narzędzie do wzmacniania mięśni w innym kontekście. Dlatego na filmie widzicie aktywne alternatywy tradycyjnej deski, gdzie utrzymujemy pozycję pomimo wykonywania dodatkowego ruchu kończynami, które potęgują pracę brzucha. I tutaj przechodzimy już do najważniejszej części odcinka. Ustawienie deski jest specyficzne do dźwigania dużych ciężarów, ogólnie do ćwiczeń oporowych oraz do akrobatyki, do której zaliczam również kalistenikę. Neutralne ustawienie miednicy pozwala nam na przenoszenie monstrualnych ciężarów oraz na niesamowite ewolucję z własną masą ciała. Oznacza to mniej więcej tyle, że deska to jest znakomite uzupełnienie treningu stabilizacji centrum naszego ciała dla sportowców oraz dla po prostu zwykłych ludzi, którzy chcą z siebie wycisnąć jeszcze więcej po to, aby osiągnąć jeszcze lepsze wyniki sportowe. I tutaj przechodzimy do pewnego rodzaju paradoksu, no bo Neutralne ustawienie miednicy występujące w desce to najbardziej uniwersalna cecha stabilizacji wszystkich głównych bojów wykonywanych na siłowni, których zwykli ludzie nie chcą robić, bo są kurwa za ciężkie. Góra siadu, ciągu, pompka, podciąganie czy swing i tak dalej. To wszystko to tak naprawdę dynamiczna deska, wykonywana również w różnych płaszczyznach, gdzie brzuch musi wykonać tytaniczną pracę, aby zarządzać ustawieniem naszej miednicy. A dożyliśmy czasów, gdzie nie wykonujemy ćwiczeń głównych, które wymieniłem przed chwilą, bo te są za ciężkie, trzeba się w ogóle natrudzić, żeby ich się nauczyć, a w zamian proponowane są nam maszyny, które ze względów, jakie wymieniłem wcześniej, wydają się po prostu atrakcyjniejsze. I jednocześnie robimy deskę, czyli ćwiczenie, które ma nam pomóc być bardziej efektywni w ćwiczeniach, których nie robimy. Kobiety nie podciągają się na drążku, nie robią pompek, bo będą miały za wielkie łapy, nie rozumiejąc, że jest to tak naprawdę deska w praktyce. Chłopy nie będą wykonywali ciężkiego siadu i ciągu, bo to za ciężkie, są bardziej optymalne ćwiczenia, nie rozumiejąc, że te duże ruchy to tak naprawdę dynamiczna deska, gdzie brzuch musi zmagać się z dynamiczną zmianą ustawienia miednicy w różnych fazach ćwiczenia. Nie będzie pięknego, atletycznego brzucha, jeżeli nie nauczycie się używać go w synergii z resztą naszego ciała w dużych, angażujących całe ciało ćwiczeniach. Koniec, kropka. Wybaczcie, że po raz kolejny odnoszę się do treningu z wolnymi ciężarami, ale trening na maszynach to zbrodnia dla początkujących. Trening i konieczność wykonywania danych ćwiczeń zawsze staram się osadzić w jakimś kontekście. Na jakim etapie tak naprawdę mam stwierdzić, czy mam mocny czy słaby brzuch, skoro nie wykonuję głównych bojów? To one tak naprawdę są miernikiem naszego progresu oraz to one wyznaczają kierunek naszego dalszego treningu. Samo wykonywanie deski nie daje nam szerokiego obrazu. Nie ma tak naprawdę złożonych ćwiczeń, złożonych aktywności czy dyscyplin sportu, gdzie skupiamy się na mocnym brzuchu, a resztę ciała traktujemy po macoszemu. Dla przykładu kalistenicy, czyli królowie mocnego brzucha. Do wykonania takiego front levera muszą mieć stalowy brzuch, ale również potężne ramiona i plecy. Deska to naprawdę ćwiczenie uzupełniające całościowy trening naszego ciała w przypadku, kiedy widzimy, że brzuch jest ewidentnie naszym słabym punktem. Wtedy dodanie objętości treningowej, spędzenie trochę więcej czasu w tej pozycji pozwoli nam po prostu wskoczyć na kolejny poziom i poprawić nasze wyniki. W przypadku zwykłych ludzi nieposiadających ambitnych sportowych celów, deska może okazać się pułapką, pewnego rodzaju obsesją, która może skończyć się nawet tragicznie. Przykład z życia wzięty: dziewczyna lata ćwicząca przed telewizorem programy typu Chodakowska. W tego typu aktywnościach brzuch nie ma nic innego do roboty jak wyglądać oraz robić deskę, czyli kreować napięcie oraz sztywność w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Godziny spędzone w ten sposób skutkują przewlekłym bólem odcinka lędźwiowego kręgosłupa w przypadku wykonywania innych zadań niż deska przewiduje. Dla przykładu na ekranie macie przewroty za głowę i rotację kręgosłupa przy opuszczaniu nóg na boki. Dla zdrowego brzucha i elastycznego kręgosłupa takie zakresy ruchu są jak najbardziej naturalne i osiągalne. Także nie desko, wcale nie jesteś taka zajebista, jak głoszą legendy.
Please! Please! No!
W takim razie jak zatem według mnie powinien wyglądać taki trening brzucha całościowy dla zwykłego Kowalskiego? Pierwsze, przede wszystkim główne boje, o których dużo już mówiliśmy wcześniej, także lecimy dalej. Drugie, ćwiczenia budujące świadomość funkcjonowania i pracy mięśni brzucha. Tutaj mamy takie ćwiczenia jak dead bug, chodzenie na czworaka i wszystkie odmiany aktywnych desek, również bokiem. Trzecie, ćwiczenia akrobatyczne o różnym poziomie zaawansowania, unoszenie nóg na drążku, na podłodze, ćwiczenia mobilizacyjne bioder, różnego rodzaju przewroty. I ostatni, najbardziej niedoceniany aspekt, praca nad zgłębieniem tematu oddychania, który jest bezpośrednio związany z pracą brzucha i tego, jak on się zachowuje podczas dużego wysiłku, ale również, uwaga, podczas relaksu. Jeżeli chcielibyście bardziej zgłębić ten temat, poznać więcej szczegółów dotyczących tego treningu, który Wam zaproponowałem, piszcie oczywiście śmiało komentarze, a będziemy działać zgodnie z zapotrzebowaniem. Przechodząc już powoli do podsumowania tego odcinka, moi drodzy, deska w tej swojej takiej surowej, statycznej formie to jest naprawdę świetne ćwiczenie, ale dla bardzo wąskiej grupy osób, które są zainteresowane mocno treningiem siłowym. Z drugiej strony natomiast długotrwałe utrzymywanie miednicy w pozycji neutralnej nie ma większego zastosowania w życiu codziennym, ponieważ nie siedzimy tak, nie chodzimy chociażby. Dlatego deska nie powinna być głównym ćwiczeniem na brzuch dla osoby, która chce po prostu być sprawną. Moim zdaniem kult i obsesja dodatkowego treningu brzucha jest spowodowana odejściem od prawdziwych podstaw treningu siłowego, zastąpienie głównych ciężkich bojów z wolnymi ciężarami na rzecz maszyn, czyli treningiem, który z natury wyłącza po prostu jego pracę. No bo pomyśl, skoro cały przekrój społeczeństwa boryka się z chorobą cywilizacyjną, jaką jest przewlekłe siedzenie, w pracy, w szkole, w domu, no to czy rozsądne jest pójście na siłownię i przesadzanie się z miejsca na miejsce, z urządzenia na urządzenie? Dajcie znać, co sądzicie o tym filmie. Jeżeli Wam się podobało, no to dajcie łapkę w górę. Jeżeli macie pytania, sugestie, inne zdanie oczywiście, no to piszcie komentarze, będę tam aktywny. Na teraz do zobaczenia. Cześć!